Cristiano Ronaldo z kolejnym rekordem. Bochum wygrywa baraże o utrzymanie w Bundeslidze, ale w niezwykły sposób. Conte zostanie nowym trenerem Napoli. Zieliński prawdopodobnie zasili szeregi Interu Mediolan. Transfer Haalanda do Fluminense. Martial opuszcza Manchester United. Cristiano Ronaldo doliczył sobie nowy rekord w ostatniej kolejce saudyjskiej ekstraklasy. Zanotował dwa trafienia w wygranym spotkaniu przeciwko Al-Ittihad, kończąc sezon z dorobkiem 35 bramek. Tym samym ustanowił nowy rekord zdobytych bramek podczas jednego sezonu w Arabii Saudyjskiej. Poprzedni rekord ligi należał do Marokańczyka Abderrazaka Hamdallaha, który miano najlepszego strzelca miał od sezonu 2019-2020, w którym to zanotował 34 trafienia, notabene również w trykocie Al Nassr. Co ciekawe, Cristiano, stając się królem strzelców Ligi Saudyjskiej, został pierwszym piłkarzem w historii, który zyskał miano najlepszego strzelca w czterech różnych krajach. Do tej pory udało mu się trzykrotnie w Hiszpanii w barwach Realu i po jednym razie w Anglii i Włoszech. Kolejno w Manchesterze United i Juventusie. Cristiano Ronaldo swoje osiągnięcie podsumował na X w skromny jak na niego sposób przystało. To nie ja podążam za rekordami, to one podążają za mną, skomentował Portugalczyk. Przyszło nam żyć w niesamowitych czasach, w których możemy oglądać takie boiskowe persony jak Messi czy Ronaldo. Portugalczyka w akcji na europejskich boiskach będziemy mieli szansę oglądać już za niespełna miesiąc podczas zmagań Euro 2024. Piłka nożna to piękny i nieprzewidywalny sport. I to w iście pięknym stylu pokazali nam piłkarze Bochum, dokonując niesamowitego comebacku w dwumeczu baraży o Bundesligę. Po pierwszym meczu, w którym Fortuna Düsseldorf rozgromiła Ekstraklasowicza 3-0, nikt nie brał pod uwagę innej opcji niż spadek Bochum i awans Fortuny. Tragiczny wynik nie powstrzymał ekipy z Bundesligi, która nie mając nic do stracenia od początku spotkania, ruszyła do odrabiania strat. Już w 18 minucie Philipp Hoffmann otworzył wynik spotkania, który umieścił piłkę w siatce po dośrodkowaniu Kevina Stogera. Piłkarze Bochum dominowali, ale już do przerwy nie udało im się podwyższyć wyniku. Po zmianie stron podopieczni Heiko Buchera napierali i doprowadzili do niemożliwego. W przeciągu 4 minut doprowadzili do wyrównania dwumeczowego wyniku. W 66 minucie Hoffmann ponownie zamienił dośrodkowanie od Stogera na bramkę, a chwilę później po zagraniu ręką przez piłkarza Fortuny asystujący dwukrotnie piłkarz sam zamienił jedenastkę na bramkę. Do końca meczu trwała wymiana ciosów, lecz golkiperzy obu zespołów nie dawali się pokonać. W dogrywce działo się stosunkowo niewiele, jednak w samej jej końcówce Jona Niemiec mógł dać powód do radości gospodarzom. Napastnik z kilku metrów próbował pokonać bramkarza, ale dosłownie w ostatniej chwili ekipę Bochum uratował obrońca. Mecz się zakończył, a sędzia spotkania zarządził konkurs rzutów karnych. I tutaj bez zbędnego omawiania jego przebiegu, zwycięsko z niego wyszła drużyna Bochum, dzięki czemu zapewniła sobie utrzymanie w Bundeslidze. Gratulujemy!
Bardzo możliwe, że na dniach dowiemy się, kto zostanie trenerem Napoli. I dodatkowo wszystko wskazuje na to, że zostanie nim Antonio Conte. Są to informacje od nikogo innego jak Fabrizio Romano, który informuje nas również, że dzisiaj mają się odbyć końcowe rozmowy w sprawie podpisania kontraktu, a do końca tygodnia ma być ogłoszona oficjalna decyzja w tej sprawie. Po dokonaniu wszelkich koniecznych i obiektywnych ocen można stwierdzić, że najbliższe 10 dni będzie decydujące. Sprawiedliwość rozumowania musi przeważać nad fanatyzmem, powiedział prezes Napoli. Szkoleniowiec ma bogate CV, prowadził wcześniej Juventus, Chelsea, Inter i Tottenham Hotspur, a także prowadził reprezentację Włoch. Antonio Conte może również pochwalić się takimi osiągnięciami jak tytuł Mistrza Włoch, Premier League, Superpuchar i Puchar Anglii. Nie lada wyzwanie przed trenerem, ponieważ przejmie on opętane w kryzysie Napoli, które nie dość, że skończyło na 10. pozycji w Serie A i nie zakwalifikowało się do europejskich pucharów, to prawdopodobnie straci w tym sezonie kilku kluczowych piłkarzy. Chociażby Piotrka Zielińskiego, który już jakiś czas temu obwieścił, że nie przedłuży wygasającego w czerwcu kontraktu i dużo wskazuje na to, że następnym wyzwaniem Polaka będzie gra dla Interu Mediolan. Przypomnijmy, że decyzja o jego odejściu była nam znana już kilka miesięcy temu i klub z Neapolu postanowił wykluczyć Polaka z wyjściowej jedenastki i usunąć go z kadry w Lidze Mistrzów. A więc miał strasznie pod górkę na koniec sezonu, dodatkowo biorąc pod uwagę, że Zieliński nabawił się jeszcze kontuzji łydki, z której na szczęście już się wyleczył. Z pewnością nie tak sobie wymarzył zakończenia pracy w klubie, w którym spędził aż 8 lat. Już niedługo poznamy więcej szczegółów o transferze Piotrka, także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nie ominęły was takie informacje. Po intensywnych negocjacjach i wielkim wysiłku całego zarządu Haaland dołączy do Fluminense. Mogli w poniedziałkowy wieczór na stronie brazylijskiej drużyny przeczytać fani. Cóż za euforia, cóż za szok, jak to możliwe, że taka gwiazda trafia do takiej ekipy? No nie trafia, całość okazała się żartem hakera, który włamał się na media klubu. Fałszywe ogłoszenie zostało umieszczone na stronie trójkolorowych przez hakera, który zapewne po prostu się nudził. Ciężko wyobrazić mi sobie, co musieli przeżyć fani Fluminense, którzy załapali się na ten post, który został usunięty, bo ten miał zniknąć około północy. Z obecnych informacji wynika, że prócz głupiego żartu haker nie wyrządził żadnych innych szkód na stronie trójkolorowych. Z końcem czerwca tego roku napastnikowi Manchester United Antoniemu Martialowi wygasa kontrakt. Jak poinformował Francuz na swoim Instagramie, po zakończeniu umowy opuści klub i nie przedłuży kontraktu. Przypomnijmy, że Francuz na Old Trafford trafił w 2015 roku po transferze z Monaco, a do tej pory w barwach Czerwonych Diabłów wystąpił 317 razy i zanotował aż 90 goli. Martial w weekend nie znalazł się w wyjściowym składzie w finale Pucharu Anglii, a jego odejście było mniej lub więcej spodziewane, ponieważ Francuz zmagał się w ostatnich sezonach z kontuzjami. Po 9 niesamowitych latach w klubie czas napisać nowy rozdział w mojej karierze. Manchester United zostanie na zawsze w moim sercu. Byliście dla mnie niezachwianym wsparciem zarówno w dobrych, jak i trudnych chwilach. Wasza pasja i lojalność były dla mnie stałym źródłem motywacji. Omówmy sobie jeszcze mecze sprzed kilku dni. Sobotnie mecze omawialiśmy w poprzednim odcinku, więc dzisiaj omówimy sobie, co działo się w niedzielę.
Zamknęliśmy wtedy bowiem sezon w La Lidze, w Fortunie pierwszej lidze, a także odbyły się mecze w Serie A. Poznaliśmy drugiego ekstraklasowicza, którym zostały GKS Katowice. W meczu o bezpośredni awans wygrał z Arką 1-0. Drużyna z Katowic końcówkę sezonu rozegrała niemalże perfekcyjnie, wygrywając 5 ostatnich spotkań z rzędu. Bramkę na wagę zwycięstwa katowiczanom strzelił były piłkarz Arki Adrian Błąd. Gratulujemy drużynie z Katowic. Arka Gdynia jeszcze będzie miała szansę na awans z baraży. Pierwszy mecz zagra z Odrą Opole w czwartek. W La Liga za to Getafe na własnym boisku przegrało 2-1 z Mallorką, Celta Vigo podzieliła się punktami z Walencją, remisując 2-2, Las Palmas zremisował 1-1 z Alaves, a w ostatnim meczu La Ligi sezon zamknęła FC Barcelona, która pokonała na wyjeździe Sevillę 2-1. W tym spotkaniu Robert Lewandowski w 15 minucie popisał się trafieniem w swoim stylu. Poznaliśmy również pierwszą drużynę, która zawita w hiszpańskiej ekstraklasie, a został nim Valladolid, który w meczu przedostatniej kolejki w końcówce grając w dziesiątkę wyszarpał sobie 3 punkty. We Włoszech Atalanta wygrała 3-0 z Torino, Napoli bezbramkowo zremisowała z Lecce, Empoli u siebie wygrało 2-1 z AS Romą, Frosinone na własnym boisku przegrało 0-1 z Udinese, Lazio zremisowała 1-1 z Sassuolo i Verona podzieliła się punktami z Interem Mediolan, remisując 2-2 przed własną publicznością. Sezon 2023-2024 zamknie ostatnie spotkanie Atalanty z Fiorentiną, które odbędzie się 2 czerwca. Jeżeli chodzi o tabelę, to już praktycznie większość wiemy. W Lidze Mistrzów zagrają Inter Mediolan, AC Milan, Juventus, Atalanta i Bologna. W Lidze Europy zmierzą się ekipy z Rzymu, czyli AS Roma i Lazio, a w Lidze Konferencji Europy zagra Fiorentina, która ma jeszcze szansę na awans do Ligi Europy, jeżeli zdobędzie trofeum Ligi Konferencji Europy. A tego dowiemy się już 29 maja, gdzie zespół z Florencji podejmie Olympiakos. Do Serie B spadają Frosinone, Sassuolo i Salernitana. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Przypominam o subskrypcji kanału, a my słyszymy się niedługo.